Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Paweł Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon. Moi drodzy, dzisiaj lecimy dalej mm, i mamy sporządzić e, e, jaskółkę dla tej, tej Leny, chyba tak ona tam miała. E, ale my tej jas... A, możemy już zrobić jaskółkę, o proszę, no dobra, no to robimy i jej podajemy tą jaskółkę, a wy, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, żeby być... A, yy, i subskrypcję, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami.
Tak?
Mam dla niej eliksir.
Mam eliksir dla Leny. To jaskółka.
Zwiastun wiosny i symbol odrodzenia. Adekwatna nazwa.
To się jeszcze okaże. Tak jak mówiłem, może jej zaszkodzić. Bardzo. Na mnie to działa natychmiast. Ale ja mam szybszy metabolizm. U niej efekty wystąpią dopiero po kilku dniach.
Czemu się w końcu zdecydowałeś?
Uznałem, że lepsze to niż bezczynność.
Podobasz mi się, Wiedźminie. Masz to taki mały podarek za to, że nie jest ci wszystko jedno.
Okej. No i proszę, zadanie wykonane. Yy, no. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku... O, trzeci poziom wbiłem. Wow, wow. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym dalej się zająć tymi tutaj, a, kurde, znakami, zapyta- znakami zapytania, e, ale zanim to, to weźmiemy sobie postać i weźmiemy sobie, mamy dwa punkty dostępne są. No dobra, ja bym sobie ulepszył e, skupienie, trening siłowy, pamięć mięśniowa, a to nie ma takiego czegoś. A na przykład jakbym sobie poszedł w znaki, daleki art. Art to jest... Nie, to nie jest ignie, to jest tarcza. Sugestia. Art, igni. O, tutaj jest igni, patrzcie. Dobra. No i jeszcze myślę, że polecimy sobie w alchemię. Wyważenie mikstur, przygotowanie oleju, wytwarzanie petard. Dobra, weźmiemy to jeszcze. No i tak, tak nie mamy zbytnio miejsca, gdzie to sobie tutaj wrzucić, bo kolejne miejsce dopiero odblokujemy na czwarty poziom. Także no. No dobra, moi drodzy, ja chciałbym w tym dzisiejszym odcinku trochę z wami pogadać na temat y, YouTube'owy trochę może i taki życiowy, że tak powiem. O Jezu, oni mają piąty poziom.
O Jezu, dobra, ja nie mam z nimi szans. No. Chciałbym z wami pogadać na temat taki YouTube'owy, życiowy e, trochę, ponieważ, moi drodzy, wbiliście już ponad pięćdziesiąt subskrybentów, za co wam serdecznie, moi drodzy, dziękuję. E, także no. Jezu, jak mnie pizgają! Au. Ej, dobra, bo ja zaraz tu umrę. Ej, dobra, bez kitu, ja zaraz umrę, jak nic. No gdzie uciekasz? Chodź tu. No patrz, ucieka mi. No. Pięknie. No, chciałbym z wami trochę pogadać, moi drodzy, bo tak zauważyłem, że te moje odcinki e, są tylko na tym, że e, tutaj gram, gadam jednocześnie, że ta gra fajna jest w ogóle, ale chciałbym na przykład z wami też trochę pogadać, odzywajcie się w komentarzach. Moi drodzy, e, jeżeli e, dajmy przykład, e, takim życiowym YouTube'em żyję jakby teraz <laughs> aktualnie, bo praktycznie codziennie teraz wstawiam odcinki, no tam jednego dnia nie było odcinka, ale no nic. Z tego co wiem, najprawdopodobniej, moi drodzy,
Jedziemy!
ale nie wiem, czy to prawda jest. O kurde, tu też wilki są, w sensie te, no wilki. Tu wilk, tu wark jakiś, ja nie mogę. No, moi drodzy, e, ogólnie jeżeli chodzi o taki takie YouTube'owe życie, moi drodzy, to inni mi mówią, że no Paweł, nagrywaj te reakcje. O kurwa, wybuchnie. O lol. E, inni mi mówią w szkole, no Paweł, nagrywaj te reakcje, bo te gry to takie nudne, nudne. No ale, moi drodzy, ja chcę coś teraz powiedzieć. Ten kanał miał być, yy, jest stworzony specjalnie dla gier. Ej, on mi konia bije! Wypierdzielaj stąd, śmieciu głupi.
No chodź. Co, tak kozakowałeś? No, nieładnie mi konia bić. No, moi drodzy, inni mi mówią w szkole: o Paweł, nagrywaj te reakcje, bo te twoje gry to takie nudne są, nudne. E, no i moi drodzy, no szczerze powiedziawszy, ja robię to, co lubię najbardziej, czyli granie, robienie tych reakcji faktycznie, bo tam robię je. Um, no i moi drodzy, jakby nie patrząc, no to wiecie, ja się staram wam dostarczyć dobrego kontentu w miarę, czyli gier, reakcji i tak dalej, i tak dalej. No ale moi drodzy, jeżeli dajmy przykład, nagrywasz, yy, nie wiem, do ciebie teraz to kieruję jakby, nie? Do osoby, która to ogląda. Dajmy przykład, nagrywasz sobie, nie? O kurde, na hita zszedł, ty, what the fuck? A tu jeszcze jeden jest utopiec. Oj, oj. On tu płynie do mnie! Jeszcze jeden. Ale ja nie wiem, czy ja go trafię. A, trafiłem ładnie. No, dajmy przykład, nagrywacie sobie na tym YouTubie. No i wiecie, idzie wam to dobrze, nie? Bo to jest wasza jakby pasja i w ogóle. No i dajmy przykład, jesteście w szkole. Inni do was mówią: o, nagraj w końcu reakcję, bo dawno reakcji nie było i tak dalej. Ale moi drodzy, jakby na te reakcje trzeba trochę poczekać. Bo ja teraz zrobiłem takie coś, że teraz ma być więcej gier niż tych reakcji, bo reakcje to mogę sobie w każdej chwili nagrać, a odcinki z gier muszę mieć od razu już na zapas, nie? Także jakby nie patrząc, yy, no trzeba, trzeba takie rzeczy robić, no niestety, moi drodzy. Yy, ale też zobaczcie, yy, że yy, na przykład yy, nagrywacie sobie, nie? I macie tam ten swój kanał i tak dalej, i tak dalej. Eee, no i... O kurwa, to jest to? O jest, tu będzie ta. Ten upiór.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć. I co pasuje?
O Jezu! Co na niego działa? Co? Zginął? Nie wiem, dobra. Moi drodzy, wracając do tematu. Tak jak mówię, ja w tym Wiedźminie teraz aktualnie będę w miarę tak sobie gadał do was i żebyście wy też mogli się udzielać w tych odcinkach. No, moi drodzy, powracając... O, dobra, on nie zginął.
No. Teraz już zginął. E, no, powracając do tych, co mówiłem. Moi drodzy, ja też jakby nie patrząc, e, staram się nagrywać wszystko. E, czyli jak zacznę jakąś grę, no to staram się teraz ją nagrywać. E, jak rozpocznę jakąś nową serię czy coś takiego, nie? No ale wy patrzycie na to z takiej strony, że o, tylko reakcje, tylko reakcje. No ale no, kurde, jeżeli zacząłem już jakąś grę, no to s- s- dajcie mi ją skończyć. Albo jak, nie wiem, w mojej szkole ludzie są po prostu tacy cwani, no to nie wiem, niech sobie nagrają jakieś, zrobią kanał i sobie niech ponagrywają. Tyle no, mam do powiedzenia. Dobra, bo ja się tu już denerwuję, nie wiem czemu. Już tutaj prawie rage mi wpadł, a my dalej lecimy. Ogólnie te znaki zapytania nie wiem po co je robię, yy, ale chcę trochę poekspić. Płotka mi się zbagowała, lol.
Jedź, płotka.
No, tak jak mówię. Yy, a i w ogóle... Yy, o kurde, to jest gniazdo, ja nie mam tej petardy. Z tego co wiem, to trzeba petardy do tego. Yy, do tego gniazda.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
No ale to poczekaj, bo ty nie masz petardy, mordo.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Nie masz! Nie masz właściwej petardy, no właśnie.
I co, paskudzie?
Co mi z tego, że je zabiję, skoro i tak, tak zaraz drugie wyjdą. Ktoś tam w ogóle napisał przy jakimś odcinku: mimo że liczyłem na reakcję, to i tak, i tak zapowiada się świetny odcinek. Trzymaj tak dalej. No i moi drodzy, takie coś mi się podoba, że wszystkie, wszystkie rzeczy na tym kanale wam się podobają. I o to chodzi, moi drodzy. Taka pozytywna ma być energia i tyle. Ja, tej, ja tego gniazda nie zniszczę, bo nie mam właściwej petardy. I dobra, ile tych znaków zapytania mi zostało? Ja nie mogę, jeszcze siedem takich znaków zapytania mi zostało. Czajcie to. No lipa, lipa. No dobra, ale ja bym tak, tak się tam najpierw dostał. No, yy, także tak jak mówię, no wiecie, to jakby nie patrząc, ja teraz w te odcinki może nie wkładam tak dużo e, pracy, ale jakby nie patrząc, zasiadam do nich praktycznie codziennie, nagrywam. Także docencie to naprawdę, nie? Dobra, moi drodzy, bo ogólnie jest już dwanaście minut nagrania.
A ja gadam przez prawie cały odcinek o tym YouTubie i tak dalej, i tak dalej. Mm. I co, moi drodzy? Mm. Ja myślę, że tam będziemy, w sensie już będziemy kończyć ten odcinek, bo ten odcinek teraz nie wyjdzie piętnastominutowy, ponieważ no nie, nie wyjdzie, dlatego stwierdzam, że
Nie dotykaj mnie!
dojedziemy sobie tam, moi drodzy, w następnym odcinku. Także jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, a ja lecę. Na razie.